Oto krótki horoskop dla wszystkich znaków zodiaku na nów Księżyca w Raku, który nastąpi w nocy z piątku na sobotę 6 lipca 2024 roku. Przyniesie falę emocji i zachęci nas do głębszego spojrzenia w głąb siebie. To czas, kiedy intuicja i wrażliwość będą silnie odczuwalne, a nasze potrzeby emocjonalne wyjdą na pierwszy plan. Jeśli chcesz, aby energia tego nowiu przyniosła Ci coś pozytywnego, napisz „przyjmuję” w komentarzu. Baran. Pod wpływem nowiu Twoje myśli naturalnie kierują się ku domowym sprawom i relacjom rodzinnym. To wymarzona chwila, aby zacieśnić więzi i tworzyć wokół siebie przytulną, pełną ciepła atmosferę. To wspaniały moment na budowanie więzi z najbliższymi. Byk. To świetna okazja, by głębiej zanurzyć się w swoje emocjonalne wnętrze. To doskonały czas, by skupić się na otwartym i szczerym dialogu, zarówno z innymi, jak i z samym sobą. Pozwól sobie na pełne i uczciwe wyrażanie uczuć. Twoje serce na pewno Ci za to podziękuje. Bliźnięta. Masz wyjątkową okazję do głębokiej refleksji nad swoimi wartościami i priorytetami. Chwila ta sprzyja inspiracji i jest idealnym momentem, by dokładnie przyjrzeć się swoim finansom. Wykorzystaj ten czas, aby wyznaczyć sobie konkretne materialne cele i zaplanować drogę do ich osiągnięcia. Rak. To właśnie teraz nadszedł Twój moment. Nów w Twoim znaku zwiastuje nowy początek i świeżość. Teraz jest doskonały czas, by skupić się na swoich potrzebach i marzeniach. Chwytaj tę energię i działaj, aby je spełnić. Lew. Nów jest idealnym momentem, by zadbać o swoją emocjonalną odnowę. Postaraj się znaleźć chwilę na relaks i głęboką refleksję, aby lepiej poznać swoje wewnętrzne potrzeby. W tym czasie możesz odkryć wiele o sobie, dając sobie szansę na prawdziwe zrozumienie i spokój. Panna. Nów niesie ze sobą wyjątkową energię zachęcającą Cię do pełnego zaangażowania w relacje z przyjaciółmi oraz z Twoją społecznością. Teraz jest idealny moment, aby nawiązać nowe znajomości oraz pielęgnować te, które sprawiają, że czujesz się zmotywowana i wspierana. Wykorzystaj tę wyjątkową okazję na wzmacnianie najistotniejszych więzi w Twoim życiu. Waga. Ten nów może być kluczem do otwarcia drzwi pełnych nowych możliwości kariery. Zmień marzenia na cele i każdy dzień na krok w stronę ich realizacji. Skieruj całą swoją energię na to, co pragniesz osiągnąć i zobacz, jak zbliżasz się do swojego sukcesu. Skorpion. Ten nów zachęca Cię do poszerzania horyzontów i zdobywania nowych cennych doświadczeń. To idealny moment, aby zapisać się na kurs, wyruszyć w podróż lub zaangażować się w działalność, która wzbogaci Twój umysł. Nie przegap tej okazji, by rozwijać się i odkrywać nowe możliwości. Strzelec. Nadchodzący nów to wspaniały moment, by zanurkować w głąb swoich emocji i zrozumieć swoje najgłębsze potrzeby intymne. Skorzystaj z tej chwili, by pielęgnować zaufanie i budować prawdziwą bliskość w swoich relacjach. Twój świat uczuciowy zasługuje na pełną uwagę i troskę.
Koziorożec. Nów otwiera przed Tobą drzwi do świeżych możliwości w związkach i partnerstwach. Teraz jest najlepszy czas, aby skupić się na tworzeniu harmonii i równowagi w swoich relacjach. Pozwól swoim relacjom rozkwitnąć i wprowadź do swojego życia jeszcze więcej ciepła i zrozumienia. Wodnik. Ten nów może zachęcić Cię, by zatroszczyć się o swoje zdrowie i dobre samopoczucie. To idealny moment, by poświęcić się zdrowym nawykom oraz aktywnościom, które sprawiają Ci radość i satysfakcję. Ryby. Nów w Raku zachęca Cię do rozbudzenia swojej kreatywności i pasji. To idealny moment, by rozpocząć nowy projekt artystyczny lub inną formę wyrażania siebie. To Twój czas na błysk. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej lub poznać swój horoskop, zapraszam Cię na konsultacje prywatne.